Dzisiaj najnowsza produkcja od Abacus Spiele, Hier, czyli tutaj po niemiecku. Tego pana znamy jako współautora gry Finka, bardzo dobra produkcja, więc to jest taki autor znany. Produkcja dla 2 do 8 uczestników od 8 roku życia, około 15 minut zabawy. Numeryczna pozycja. 2025, tu widzimy adres wydawcy, tu widzimy jeszcze ilustratora Marek Blacha. Przy okazji pokażę Wam najnowszy katalog, znaczy 24 na 25, tak, taki otrzymaliśmy, ale chyba nowszego nie ma, od Abacus Spiele. Więc tak, instrukcja tutaj jest po angielsku. Od 1 do 100 karty. Trochę taki widzimy, robimy luźne takie rozłożenie, chaotyczne, część kart odsłoniętych. No i na zakrywanie karty przed innymi, tak? Ale też każdy będzie miał swoje stosy do odkrywania kart. I są tutaj warianty, tak? A gra w tematyce pingwinów. Tu jeszcze instrukcja po niemiecku. Pakowanie w woreczki takie ekologiczne, generalnie w papier, tak? I teraz trzeba to ładnie otworzyć. Dobra. Różne pozy pingwina. Z drugiej strony chyba będą identyczne. To jest to samo. No też główki w różną stronę mają jakby obrócone. Więc pingwiny w sumie na wesoło, ładne ilustracje. Wiecie sobie, zobaczmy, jak one tam się ruszają, znaczy jak mają te tyły. No są też różne, widzimy. Też całkiem ładnie to jest zrobione, że nie jest jednakowe. One się tu wiadomo powtarzają, ale są różne.
No, jaki malutki pingwinek. No, jest to takie bajkowe, całkiem urocze. Gra będzie pewnie na szybkość reakcji, kontrolę emocji, tak, żeby odpowiednie numery zakryć. Dobra. No i zobaczmy sobie jeszcze ten katalog. To widzieliście u nas. To jest taka nowość. Tu dużo widzę idą takie detektywistyczne Sherlocki Holmesy, tak? Tą serię też u nas oglądaliście, one są na blogu już przeze mnie opisywane. To Fox Games wydawał swego czasu. Ładne gierki. To jest ta dzisiejsza. To też ma swój urok, że robimy pomieszczenia z kart. No i tu bank. Do banka jest dużo produktów z tej serii. I jeszcze jakieś takie karty. O krajach, pewnie quizowe. Tu widzimy Leo nagradzany, ale nie gramy, ale ponoć dobry jest dla dzieciaków. Jako numeryczne, takie logiczne, te też są ponoć dobre. No i też widzimy nagradzane. A to dla dzieci, to starsza gra już, ale też z nagrodami. No to jest teraz u nas hicior jako pamięciówka, ale taka z wieżami. Chętnie bym to opisał. A to takie klasyki też nagradzane. Dobra. Tyle byśmy mieli z otwarcia.
Tutaj, na polskie tłumacząc, gra numeryczna, łączymy pingwiny w pary, pozbywamy się swoich kart odpowiednio szybko, zasłaniając dane numery w puli takiej rozrzuconej na stole. Szybka gra, raczej dla większej liczby osób, że można na imprezę. I tu będzie niedużo tłumaczenia zasad, przypuszczam, bo to typowa taka imprezówka. Dzięki.